998 Pabianice, Konstantynów przyjął zgłoszenie.
Kiedy ogień trawi wszystko to, co masz, w szczękach stali uwięzione jest serce twoje łka. Aniołowie w czerni przybywają na czas. Czerwień wozów ich, niebieski widać blask. Strach i niepokój to codzienna życia szkoła. Wygrywani ze śmiercią, nikt pokonać ich nie zdoła. Taka właśnie jest nasza poświęcenia droga. Przybywamy, gdy w ludziach rośnie trwoga. Serce swe oddałem, ogień duszy wyrwać chcę. Z poświęceniem służyć ludziom, to dla nas ma sens. Każdy tutaj gotów jest poświęcić życie swe. Każdy ma nadzieję, że akcja dobrze skończy się. Tyle samo pragnę powrotów co wyjazdów i niech Bóg pełni nade mną ciągły nadzór. Straż pożarna wiernie służy temu miastu. Oddaj cześć bohaterom, których jest tu kilkunastu. Małym bohaterom wielu dziś zawdzięcza życie za codzienne nagradzanie zaufania kredytem. Dla ludzi w płomieniach nadziei promykiem. Z objęć śmierci wyrywamy przed ostatnim krzykiem. Nasz honor i oddanie wzbudzające zaufanie. Całym naszym sercem wyruszamy na wyzwanie, bo nasza walka z żywiołem nie ustanie. Niech tak już na zawsze zostanie. Szeregi zwykłych ludzi mających nadzieję. Wiedza, że ktoś czuwa, osładza im istnienie. Kiedy dźwięk alarmu łamie nocną ciszę, rozlega się od razu znajomych syren wycie. To wyrusza oddział do walki z płomieniami. Chłopaki, pamiętajcie, zawsze bliscy są z wami. Choć niektóre święta muszą spędzać sami. Może to ofiara między wrakami, może pod szpital podłożył ktoś dynamit. Poszkodowany, przygnieciony gruzami. Nieważne i tak, ujmiemy się za nim. Służba to nie drużba, czasem mówimy tak sami. Gdyby nie oddanie, wszystko byłoby na nic. Nie ma dla nas żadnych znanych ludzkich granic. Kiedy się pojawią, wciąż mamy je za nic. Jesteśmy po to, aby każdy mógł mieć nowe jutro. Strażacka brać z nami nigdy nie jest nudno. W środku jesteśmy wszyscy tacy sami. Ciągle ratujemy ponad podziałami. Nadal jest tak, kierujemy się sercami. Śmierć i kalectwo jednakowo wszystkich rani. Wystaniesz dziś do walki z przeszkodami. Pamiętaj o ludziach, którzy bitwę tę przegrali.
Kiedy każdy inny odwróciłby swój wzrok, my z impetem uderzamy, rozwiewając cały mrok. Dziś mogę powiedzieć, że nie tylko PSP, ochotnicy równie często wykazują się dla każdego, który z dumą nosi mundur. Niech te małe słowa krzepią was na duchu, w sercu chęć pomocy, a w głowie pomyślunku. Życzę wam tu teraz, kończąc powolutku.
Raz, wiesz, szkoda mi hajsu na tą całą rap grę. Robię to tylko po to, by mieć własną satysfakcję. Jak myślisz inaczej, to uruchom wyobraźnię, wiesz. Nie mam jej tam, gdzie te wasze chore atrakcje. Dla mnie spoko jest usiąść wieczorem przy kartce. Mam 25 lat, nie potrzebuję zbędnych wrażeń. Jestem wolnym człowiekiem, rap jest tylko przekazem. I pewnie dlatego podchodzę do tego z dystansem myśli. Bo pamiętaj, życie to wyścig za hajsem tu. Dla większości brudnym raczej. A jak masz pasję, to rozwijaj swoją pasję. Czy śmigasz na bajku, czy to może jest taniec, czy zwrotki na majku dajesz po kablu do kompa. Pamiętaj, by to była czysta pasja, a nie moda. Żyj tak, byś powiedział za 20 lat tu, że nigdy nie żyłeś według określonego schematu.
Bo bez marzeń umieramy, upadamy jak anioły nad nami. Musisz robić to, co kochasz, zamiast się marnować. Zakopać talentu tak po prostu się nie da, kiedy ujrzy światło dzienne. Pożal cię jak hiena, zatrzymasz się i przez chwilę przejdzie ci przez głowę, dlaczego jesteś tym, kim jesteś, no i co ja tu robię?
A pamiętasz? Ej, a pamiętasz, jak startowaliśmy z rapem tu? Nie było sprzętu, były setki słów zapisane na kartkach. Mieliśmy chęć rejestrowania ich na trakach. Ej, klimat tamtych dni przypomina mi plakat. Ta nieświadomość, co nas czeka za kilka lat. Brat, poznawaliśmy świat w parku na ławce. Teraz spójrz w niebo, dalej jest piękne. Odsłoń twarz, nie bój się promieni słońca. Wstaję rano, myślę, ile to już czasu nie widziałem się z mamą. Czas pod najkami bez końca. Jaram się życiem, laska się jara nowym swetrem. Idę chodnikiem, wciągam dym z papierosa. Myślę, skąd jestem, KLB tam bije serce, które ponadto chcę, by biło tam wiecznie, wiesz? Ej, by biło tam wiecznie, wiesz?
Bo bez marzeń umieramy, upadamy.